Mój kolega ze szkoły w Królowej Polskiej robi las, bo tematem tegorocznej trzynastej edycji konkursu Planeta Energii były lasy. Chrońmy lasy razem z dziećmi. I jesteśmy w miejscu, które kipi od dobrej energii i kreatywności. Maleńka społeczność, maleńka szkoła, sto dziesięć osób chodzi do szkoły w Królowej Polskiej. I to właśnie ta szkoła nie miała sobie równych. Ta szkoła stanęła na podium i wygrała jedną z głównych nagród. To, co się tutaj dzisiaj dzieje, jest tak wzruszające, jest tak dające nadzieję, tak pełne dobrej energii, że pomyślałam sobie, że jeżeli mamy takie dzieciaki, choć jeżeli mamy taką społeczność, to nie zginiemy, to ta przyroda będzie z nami. Były stroje e, regionalne, był utwór, który zaśpiewały dzieciaki. No co tu się dzisiaj działo? Wszyscy śpiewaliśmy. Było tak, jakby się spotkała rodzina, która się zna od zawsze. No po prostu szaleństwo w tym najlepszym, pozytywnym znaczeniu.
Jak twoje wrażenia z naszego przyjazdu, z, z tej fety Planety Energii dzisiaj?
No, jesteśmy pod wrażeniem waszej organizacji <laughs> oraz tego, co tutaj się dzieje. Dzieci mogą korzystać ze wspaniałych warsztatów, e, mogą zapoznać się z energią elektryczną, e, wykorzystać skarby lasu do budowy czegoś nowego.
Mm.
Naprawdę jesteśmy trzeci raz w Planecie Energii, jak to mówią, do trzech razy sztuka, prawda?
Mhm. Trzeci raz. No właśnie. No.
Udało się.
No.
A skoro jesteśmy trzeci raz, to, to nie jest ważna wygrana tutaj dla nas, tylko ważne jest to, z jakim tematem Planeta Energii do nas przychodzi.
Mhm.
A tutaj ten temat lasy i otoczenie i bioróżnorodność jest ważna i myślę, że nie od małego, ale też musimy tą wiedzę przekazywać albo utrwalać również dorosłych.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dlatego zależało mi na tym, aby zaangażować te wszystkie działania jak największą grupę uczniów i również nauczycieli, żeby wyjść z klasy, wyjść poza mury szkoły i udało nam się to dzięki teledyskowi.
Mhm. Mhm. No, no. No właśnie, tak.
Cudowne i myślę, że właśnie udział w takich programach mm, bardzo wiele uczy. Bo niektórzy myślą, że nauka tylko polega, żeby siedzieć w klasie i z książką, a właśnie takie wychodzenie poza mury szkolne powoduje, że łączymy edukację z wielu przedmiotów.
Mhm. Mhm.
Tutaj dzieci muszą się wypowiadać, muszą zorganizować się, muszą umieć współpracować w grupie, działać po prostu, tak?
Tak. Mhm. Mhm.
I wykorzystywać tą wiedzę w praktyce. I to jest ważne, myślę, w dzisiejszych czasach.
Mhm. Tak, tak, tak. No.
Oj, na pewno będą mile wspominać ten czas, w ogóle te chwile tutaj spędzone i nagrany, i nagrany teledysk. I myślę, że na długo to pozostanie w ich pamięci i kiedyś wrócą i będą edukować w ten sposób swoje dzieci, bo będą miały się czym chwalić.
Mm. No.
Będzie to nagrane, utrwalone.
Mhm. Mhm.
I to jest taka rzecz, która nie zginie i będzie trwała.
Mhm.
W tym roku w Planecie Energii do każdej ze zwycięskich szkół trafi taki fantastyczny biopakiet składający się z karmników, domków dla zapylaczy, z narzędzi i przede wszystkim z konstrukcji podniesionej grządki, która pomoże w każdej ze stu wyróżnionych szkół, a zwłaszcza w tych trzech zwycięskich, które odwiedzamy osobiście, do założenia takiej małej strefy, w której dzieci będą mogły uprawiać rośliny, e, siać kwiaty, w własnej e, praktyce przekonać się o tym, e, że przyrodę wokół e, swojego najbliższego otoczenia e, można zmieniać i kształtować. E, Dowiedzą się, że rośliny wymagają odpowiedniego podłoża, ale też dostępu do światła, e, do wody i dzięki temu mają szansę nauczyć się, jeżeli jeszcze tego do tej pory nie wiedziały, jak funkcjonuje w takiej mikroskali świat przyrody i jak można mu pomagać.
Słuchajcie, stoimy przed szkołą podstawową w Królowej Polskiej. Jest to jeden z trzech zwycięzców tegorocznej edycji Planety Energii, który pokazał nam, jak zakochiwać dzieci w naturze. Oni zakochiwali bardzo artystycznie, między innymi tworząc piosenkę na temat natury. A stoimy w takim gronie przyrodniczym właśnie, żeby pogadać o tym, jak zakochiwać w tej naturze. Jakie ty masz, Krzysiek, do tego podejście?
Najpierw zakochałem się przede wszystkim w dzieciach z tej szkoły, dlatego że te dzieci dbają o coś, co jest bardzo ważne, dbają o tradycję.
Mm.
Grają na akordeonie, mają na skrzypcach, mają te wszystkie stroje i to jest krok do tego, żeby już tylko wyjść na górkę.
Oni ten las mają bardzo blisko. Ja myślę, że to jest ważny wątek, żeby wychodzić do tej natury, która jest tu. Zaczynać od tego, co ma się pod nogami, co ma się za płotem, bo tak naprawdę osoby, które potem chronią tą przyrodę jako dorośli ludzie, to są osoby, które mają te wspomnienia ze swojego dzieciństwa, tego wyjątkowego miejsca, które pozostaje na zawsze po prostu w naszym sercu i my, walcząc o tą przyrodę też szerzej, pamiętamy ciągle o tej lokalności i o tej naszej przyrodzie, od czego zaczynaliśmy i w czym my się po prostu zakochaliśmy.
Tak, no, stojąc tutaj w tym miejscu, tylko bez dużego rozglądania się mogę powiedzieć, o, zobaczcie, na szczycie góry rosną jodły, nieco niżej rosną świerki, jeszcze niżej wchodzi olsza, a tutaj w rzece wchodzą wierzby, czyli mamy przekrój całego, całego takiego spektrum siedlisk w tych środowiskach górskich i stojąc przed szkołą wcale nie trzeba jechać gdzieś, żeby zrobić dzieciom lekcję o, o rodzimych drzewach, bo to widać po prostu.
Mm. Tak. Mm.
W sercu lasu płynie życie, Jaki piękny świat! W szeptach drzew i kroplach rosy. Szumią liście wokół nas. Piękny świat! Cisza w lesie ma swój czar. Szanujmy ten świat zielony, śpiewa na co dzień każdy ptak. Świat Cztery strony, wołajmy z nimi głośno tak, szanujmy ten świat zielony, śpiewa nam co dzień każdy ptak, na świata cztery strony, wołajmy z nimi głośno tak, sarny przez polanu pchną. Jaki piękny świat! Tu przyroda ma swój dom. W ich wolności symbolem wciąż. Las to dom, nasz wspólny dom. Szanujmy ten świat zielony, śpiewa nam co dzień każdy ptak. Świata cztery strony, wołajmy z nimi głośno tak. Szanujmy ten świat zielony, śpiewa nam co dzień każdy ptak. Na świata cztery strony, wołajmy z nimi głośno tak. Szanujmy ten świat zielony, śpiewa nam co dzień każdy ptak. Na świata cztery strony, wołajmy z nimi głośno tak. Śpiewa nam co dzień każdy ptak. Na świata cztery strony, wołajmy z nimi głośno tak. Zielony świat.